Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Niestety po dość długiej przerwie, ale wcześniej brakowało mi czasu na nagrywki. Wszystkie prace na siebie się nakładały, a przez wiosnę, jaka u nas była, bardzo dobrze rodziły sobie chwasty. Wszystko inne stało w miejscu wiosną, ponieważ było bardzo mokro i chłodno. I dużo czasu teraz nam schodziło, żeby doprowadzić te pola do czystości. No i wszystko się zbiegało w czasie, bo doszły jeszcze pokosy melisy czy to cząbru. Z cząbrem o tyle było dobrze, że część sprzedaliśmy na mokro, nie trzeba było go suszyć i obmłacać. No jednak nałożenie suszarni jednej, drugiej to jest cały dzień. Potem trzeba to wszystko wymucić, to też jest cały dzień. Do tego jeszcze trzeba wstawać w nocy do suszarni, żeby sprawdzać, czy tam wszystko działa, czy czasem jakiś wentylator się nie wyłączył, czy nie zerwało zawleczki w podajniku od pieca i na bieżąco kontrolować temperaturę. A teraz można powiedzieć, że mam taki luźniejszy okres, bo zaczęły już się żniwa. Wszystko już porobiliśmy, co mieliśmy porobić. Teraz tam takie drobniejsze prace, jak jeszcze raz będę podredlał lubczyk i kozłek najprawdopodobniej, bo już raz podredliłem. A też trochę czasu na to schodziło. Jeszcze do wieczora się jeździło, a też trzeba było wolniej, żeby nie pozasypywać tych liści. No a teraz są żniwa, to póki siedzę w ciągniku i tylko podjeżdżam i odwożę to zboże, to chociaż coś nagram. Już zaczęliśmy 2 dni temu mucić. To wymuciliśmy ile z 2,5 hektara, przyszedł deszcz, potem znowu był przestój. Ruszyliśmy pszenżyto tam na takich najgorszych działkach, gdzie było najwięcej wody. To 3 razy musieliśmy się wyciągać. I na razie nie próbujemy, czekamy aż to obeschnie. Jednak znowu zapowiadałem deszcze. Już teraz ruszyliśmy z pszenicą. Tu jest 3,5 hektara. 12 za słabo już namuciłem. I podpiąłem drugą i druga też powinna być. Na koguta to nie patrzcie, bo po prostu nie wyłączył jak jeździł i wysypał. Myślę, że jeszcze jedna przyczepa tu śmiało powinna być. Tam też był taki kawałek, to zostawiliśmy sobie do siewu. To wysypał tam 2 zbiorniki całe. To też tam jest od 2,5 do 3 ton trzeba liczyć. Większość ważyliśmy na bieżąco. To z pszenżyta też wczoraj muciliśmy jedno pole. To wyszło ponad 5 ton z hektara, jeżeli się nie mylę. A tam też sporo wymiękło i tam też jest miejscami taki piasek, więc dosłownie tam przy takiej pogodzie jaka była, to żyto było no, co krok można powiedzieć miejscami do kolan. Więc nie było tam rewelacji na tym polu. Tu pszenica bardzo ładnie sypie. Tutaj jest akurat odmiana bilans i to rok wcześniej ona była z centrali i po prostu mieliśmy 1,5 hektara zasianego z centrali i sami zaprawiliśmy i tu obsialiśmy.
No i chcemy to dzisiaj skończyć to pole i albo spróbujemy wjeżdżać w tamto pszenżyto, jeżeli się uda, a jak nie, to tu naprzeciwko też jest jeszcze pszenica i będziemy pszenicę próbowali. No, dość późno zaczęliśmy żniwa, no ale to głównie przez to, że była melisa na suszarni i chcieliśmy skończyć jedno, zacząć drugie, bo jednak wyczyszczenie kombajnu to jest dzień, no cały dzień trzeba siedzieć w tym kombajnie jak nie więcej, bo to wszystko tam trzeba poprzepuszczać. Słomę, najlepiej to zostawić właśnie po jakimś cząbrze, jeżeli było, albo trochę melisy i po prostu przepuścić to kilka razy, żeby to wszystko wyczyściło dokładnie tą słomę. Bardzo dokładnie wszystko trzeba wydmuchać nasiona. No ale bizonem dużo szybciej wymucimy niż warmianką, jeżeli chodzi o liście z suszarni. Bo tą dużą suszarnię to muciliśmy ostatnio, jak dobrze chyba poszło, to 5 godzin, jeżeli się nie mylę. Mówię, tylko że szkoda, że nie mamy tego podajnika taśmowego, bo są takie raczej płachtowego, bo są takie płachtowe. Robią, ale niestety ceny tak poszły w górę wszystkiego, że teraz taki płachtowy to chyba tam z 8 tysięcy kosztuje. No i na razie po prostu podajemy do tego. Dzisiaj zapowiadali też jakieś burze, więc ciekawe, czy przyjdzie, oby nie. Oby to wszystko się przesunęło. Bo już naprawdę wystarczy. Chcemy już jak najszybciej to wszystko wymucić. Słomę wymieniamy za obornik, tak jak w poprzednim roku. I trzeba to zacząć talerzować i zasiać poplony. I nie wiem, czy będę siał poplony amazonką. A jeżeli nie będzie czasu, to po prostu w rozsiewacz zmieszam, rozsiewaczem rozrzucę, bronami przejadę i będzie dużo szybciej. Wyszedł na dwór, ale może wiatr się uspokoił. A trochę się już uspokoiło. To jest niby ósemka, ale no, tu są dość wysokie burty, to jest odnawiana. Też ceny tych przyczep przez stal to poszły do góry w tamtym roku. Jak za Sławka kupowaliśmy, to teraz chyba poszła taka sama, to jest chyba 15 tysięcy różnica, albo nawet 20 tysięcy różnicy na przyczepie, więc to jest bardzo dużo. No i używane maszyny też poszły kiedyś taką odnowioną, to chyba za 30 tysięcy dało się kupić, a teraz jak patrzyłem, to chyba 40 tysięcy taka odnowiona kosztuje, bo to jest 80-11. No, także też postaram się więcej nagrywać, bo nawet nie nagrałem tego ścinacza zielonek, bo też przyszedł nowy kombajn, odebraliśmy do kopania Annę przerobioną, też nic nie nagrałem. Także no, mam nadzieję, że trochę będę miał teraz więcej czasu i postaram się coś wam nagrywać, żeby pokazywać, co się działo. No bo takich podstawowych prac to ja nie nagrywam, jak gracowanie, bo nikogo to za bardzo pewnie nie interesowało nawet.
O, też miałem nagrać, jak odebraliśmy John Deere'a z serwisu, ile były koszty. Też postaram się nagrać. No, może będzie to spóźniony odcinek, ale chociaż się pojawi. No. Także myślę, że to wszystko w tym odcinku. Trzymajcie się, następnego, cześć!